Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki trochę ogólny vlog, trochę wytłumaczę, co to teraz się będzie działo i tak dalej, i tak dalej. Ale zaczniemy sobie od tego, że muszę nagrywać na razie tą starą kamerą, bo nowa mi się popsuła. Chciałem wczoraj włożyć kartę do niej pamięci, żeby dzisiaj nagrać film. I się okazało, że nie, nie chce się po prostu ta karta zapiąć, jakby tak. Jak się ją tam wciska, no to powinna tak kliknąć, a nie chce. I... No i trzeba ją będzie chyba odesłać. No. Tutaj w garażu mam jabłuszka na zimę. Kukurydzę dla kurek się suszy, powiązana. Widzę, o, że już te jabłuszka właśnie gniją. Któreś tu jeszcze przed chwilą widziałem, albo mi się wydawało. O, następne. O, widzicie? Tutaj odkładam na kubkę, trzeba to zebrać w wiaderko i wywalić. Spuścimy sobie jeszcze wodę z traktora, bo jeszcze nie spuszczałem, a już wczoraj był taki pierwszy mrozek. Tych śmieci to wam nie będę pokazywał. No i co, już nie pamiętam, czy ja w ostatnim filmie mówiłem, że malowałem, czy że będę malował kosiarkę. Kosiarka od spodu jest pomalowana już podkładem, zabezpieczona. Wcześniej była oczywiście umyta, sobie tam przejdziemy. A przyczepki już niestety nie zdążę teraz zrobić. Yy, które to światło zapalić. Palimy to pierwsze tutaj. Zaraz będzie jasno. Uwaga. Dam, da, da, dam. No. Yy, I tak, kosiarkę już pomalowałem właśnie. Na przyczepki nie dam rady, nie zdążę, po prostu się nie wyrobię. O, tam nawet jak podejdę, to nie będzie, nie będzie nic widać, ale od spodu jest właśnie podkładem epoksydowym zabezpieczona. Termita tutaj upchnąłem za ślęzę, po chamsku tak, no tak na styk, ale przynajmniej nie zajmuje miejsca na tej paletce na kółkach, jest luksusowo. Jeszcze tutaj muszę szafkę powiesić z powrotem, bo przeciążyłem ją niestety. Była na takich trzech prętach e, położona. O, tu są te pręty. Zobaczcie, każdy się tak wygiął równo i po prostu się zsunęła. Akurat jak tu wtedy kosiarki nie było i mnie na szczęście tu nie było, bo jeszcze jakbym w tym łbem, w łeb tym dostał, to by było nieźle. No ale udało się na szczęście bez żadnych szkód. No, jedyne szkody to to, że się tutaj półki trochę rozwaliły i, i drzwiczki raczej, nie półki i tyle. Ale trzeba będzie to po, poprawić i posprzątać. A teraz może takie małe podsumowanie e, tamtego sezonu minionego. Ten sezon ogólnie nie wyszedł źle, dlatego że były w miarę ceny.
Oczywiście jak była cena na jabłko przemysłowe, to ja w tym roku miałem mało, bo żeśmy dobrze przecięli, już tam nieraz wam mówiłem, że było mało. No i ostatni raz jak sprzedawałem, to było jeszcze po sześćdziesiąt cztery grosze ostatnie razy. A teraz już, znaczy no potem skoczyło tam chyba koło osiemdziesięciu, czy ponad osiemdziesiąt nawet. No ale trudno. Tak nie było tego dużo, to nie ma co narzekać. No dobrze, że chociaż teraz cena była i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze wyższa na te, na te piękności tutaj zagrzybiałe i pogradowe. O. No. No i co? Za wiśnie, wiśnie ogólnie było dużo w tym roku. Za wiśnie w miarę pieniążki były. Także nie ma co narzekać. Zapasu jeszcze i nawozu i oprysku mam. Wapno jest na drugą dawkę też tutaj złożone i czeka. Także sezon zakończony już jest, można powiedzieć, w pełni. Jeszcze z takich robót tutaj na dworzu mi zostało przekopać tylko pod warzywo. Tutaj po co, co było i po kartoflach przekopać. I no i tak naprawdę tyle. No. Coś mi jeszcze miałem wam powiedzieć i znowu zapomniałem co. Ja tam skleroza jak nie wiem. A już wiem. Teraz nie będą się tak często filmy pojawiały jak, jak to było przez, przez lato, że co tydzień był film. Bo po prostu nie ma, jak, nie ma co nagrywać, no. Sami wiecie. Jak tu będę robił przy traktorze coś, to na pewno nagram. Powiem wam, że jestem ciekawy, jak on zapali. Nagrzejemy trochę świecę, bo jest chłodno jednak. I może dam mu dawkę paliwa, żeby miał łatwiej. A chociaż nie, no tu trudno, bez dawki. A pomocnika mam jednego, gdzieś tam się drugi jeszcze czai. Jest drugi. O, tam jest, o. O, nie widzicie go, bo jest za, za kołem akurat. Wyjedziemy szybko go. Spuścimy tą wodę, jeszcze zaczęło teraz padać. Wieje, jak nie wiem co dzisiaj, ale jutro miało właśnie wiać gorzej. O, jest drugi pomocnik, olej będzie pił. Jutro jeszcze ma wiać gorzej, dlatego przyszedłem tutaj dzisiaj ogarnąć to i będzie z głowy. Dobra, dajemy gaz. No, próbujemy. Uuu, słabo. Jeszcze trochę mu podgrzejemy. Słabo. Nie podoba mi się to. Dajemy jeszcze raz tego gazu, bo mi się cofnął. No, wam przytrzymam. Jest.
Odkręcamy. Kurde, nie widzę tutaj. Ajajaj. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Może będzie tak. Odkręcamy go na fulla. O. Z chłodnicy idziemy do bloku. Z drugiej strony. I niech sobie tak leci pomału. Zaniosę już kombinerki. A co najśmieszniejsze jest, że kupiłem nowy kranik. Ten do bloku. Założyłem i się leje z niego jak nie wiem co. Także takie to jakoś jest szczęście teraz i tego wszystkiego. Spuszczamy wodę na odpalonym traktorze, żeby to wszystko sobie zleciało dokładniej. No tu nie widać. No. Woda ładnie zleciała już. Co jeszcze sobie tu wykapię? To sobie wykapię już w garażu. Korbków, tych kraników nie zakręcam na zimę. W razie czego, no to jakby tam miało tutaj zamarzać, no to będzie wiadomo wypychało kranikami, ale już jest dobrze. Jest woda spuszczona, to już głowa spokojna. A i tak już traktor mi nie będzie w tym roku potrzebny, to do zobaczenia w takim razie za rok <laughs> z traktorem. Na wiosnę raczej. Albo jeszcze wcześniej, jak trzeba będzie z tym wapnem pojechać. No dobra. Także będziemy się widzieć nie wiem kiedy, ale do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.